Dobry wieczór. Z tej strony Edyta Maria Bozydar. Ja i moje trzysta sześćdziesiąt pięć okazji, by być szczęśliwą. Miał być inny tekst, ale jakby się wszystko sprzysięgło. I uznałam, że widać ma być inny tekst. Otworzyłam na tym i go przeczytam teraz. Nosi tytuł Chodzi o to, by się nie dać. Widać, mam go przeczytać. Ktoś niedawno zadał mi pytanie, czy chciałabym wziąć udział w warsztatach dla kobiet. Zapytano mnie też, co chciałabym powiedzieć kobietom, które tam przyjdą. Tak sobie pomyślałam, że powiedziałabym każdej z was jedną rzecz na pewno. Powiedziałabym, że jestem całkiem zwykłą kobietą, której udało się swoją zwykłość zamienić w swoją siłę. Po co to zrobiłam? Ano po to, by się ratować. Czy było łatwo? Nie, nie było łatwo. Co stanowiło największą trudność? Musiałam to zrobić sama. Ktoś powie, też tak chcę. Myślę sobie, jestem przekonana, że każda z nas może to zrobić. Ta siła jest w nas. Chodzi o to, by ją poczuć, by w nią uwierzyć. By spróbować się odważyć, by powiedzieć sobie, dam sobie radę. I spróbować sobie poradzić. A potem? A potem, jak już zacznie się układać, to trzeba jeszcze zrobić tak, by to, co wokół, było choć trochę naszym, by te nasze marzenia, gdy się już zjawią, miały gdzie usiąść, by miały z kim się napić herbaty albo i kawy. To chciałabym powiedzieć każdej z nas. Rozumiesz? Ta siła jest w tobie. Chodzi o to, byś uwierzyła, byś uwierzyła w moje słowa, w słowa kogoś innego, kto mówi podobnie, kto mówi dasz radę, tylko musisz spróbować, musisz się odważyć. Każda z nas to potrafi. Musimy tylko w to uwierzyć. Pozdrawiam każdą z Was, gdziekolwiek jesteście. Życzę Wam dobrej nocy, życzę Wam dobrego dnia. Mocno Was przytulam. Edyta Maria Bozydar.